Are nuclear bombs truly weapons of mass destruction?
Czy bomby atomowe są naprawdę bronią masowego rażenia?
Or are they really just weapons of mass deception?
A może są po prostu bronią masowego oszustwa?
Footage of alleged nuclear explosions, when analyzed with a critical eye, reveal undeniable evidence of photo trickery.
Materiały filmowe przedstawiające rzekome wybuchy nuklearne po krytycznej analizie ujawniają niepodważalne dowody manipulacji fotograficznej. W większości wczesnych czarno-białych materiałów filmowych z testów, nakręconych w latach 50.
In much of the early black and white test footage filmed in the 50s and 60s and shown on newsreels and fear-mongering films, it is clear we are looking at fake model sets complete with miniature houses, vehicles, and trees.
i 60. i pokazywanych w kronikach filmowych oraz filmach budzących strach, wyraźnie widać, że mamy do czynienia z fałszywymi makietami, z miniaturowymi domami, pojazdami i drzewami. Zwróć uwagę na nierealistyczne i nienaturalne, idealnie równe rzędy nieproporcjonalnie cienkich drzew.
Notice the unrealistic and unnatural perfect rows of disproportionately thin trees.
Po tym jak kruche modelowe drzewa zostają zdmuchnięte na bok, film szybko przechodzi do ujęć prawdziwych drzew w innym miejscu.
After the flimsy model trees are blown to one side, the film quickly cuts to clips of actual trees in some other location.
Podobnie jak w przypadku dublerów zastępujących głównych aktorów podczas kluczowych scen akcji, ujęcia te przeplatają się lub czasami nakładają się na materiał filmowy przedstawiający modele i rzeczywistość.
Similar to how a stunt double changes with the main actor during the crucial action scene, these clips intersperse or sometimes superimpose footage of models with reality.
Pierwszy test bomby wodorowej, znany jako Ivy Mike, wygląda bardziej jak lampy lawowe w technice poklatkowej niż wybuch.
The first H-bomb test, known as Ivy Mike, looks more like some stop-motion lava lamps than an explosion.
Wiele innych rzekomych testów jądrowych wydaje się łączyć przyspieszone ujęcia wschodów słońca z prawdziwymi eksplozjami, aby uzyskać efekt znacznie większego wybuchu.
Many other supposed nuclear tests appear to mix sped-up footage of sunrises with real explosions to give the effect of a much bigger blast.
Materiał filmowy z operacji Dominic wydaje się pokazywać wschód słońca z jasnością zwiększoną w postprodukcji.
Footage from Operation Dominic appears to show a sunrise with the brightness slider rising in post-production.
Podejrzane jest to, że w niektórych filmach eksplozje są tak gwałtowne, że w jednej chwili niszczą całe domy, ale kamera filmująca tuż obok domu pozostaje nienaruszona i nieporuszona.
Suspiciously, in some videos, the explosions are so violent as to obliterate entire houses in an instant, but yet the camera filming right next to the house survives unscathed and unshook.
Wybuch często pochodzi zza kamery, a nie, jak twierdzą, z chronionego miejsca daleko poza zasięgiem wybuchu.
The blast often comes from behind the camera, and not, as they claim, from a protected location far outside the blast radius.
Ktoś przesuwa kamerę tuż przed i podczas niektórych wybuchów, a kamera jest ustawiona na dziwnie nierealistycznej wysokości.
Someone moves the camera just before and during some of the blasts, and the camera is positioned at an oddly unrealistic height.
W jakiej osłoniętej wieży musiałaby się znajdować kamera i kamerzysta, aby przetrwać taki test?
What kind of shielded tower would the camera and cameraman have to be enclosed in to survive such a test?
Jeśli bomby atomowe rzeczywiście istnieją, dlaczego istnieje potrzeba fałszowania nagrań wybuchów jądrowych?
If nuclear bombs actually exist, why would there be a need to fake footage of nuclear explosions?
Trinity i inne miejsca przeprowadzania testów jądrowych były wprawdzie najpierw wypełnione setkami lub nawet tysiącami ton dynamitu.
Trinity and other nuclear test sites were admittedly first loaded with hundreds or up to 1,000 tons of dynamite.
Istnieją nagrania pokazujące żołnierzy układających gigantyczne stosy trotylu i dynamitu w miejscach przeprowadzania testów jądrowych.
Footage exists showing military men stacking gigantic piles of TNT and dynamite at nuclear testing sites.
Oficjalnym powodem tego było, cytuję, celów porównawczych, gdzie wybuch setek ton ułożonego trotylu miał być porównywany z bombą atomową.
The official reason for this was claimed as, quote, comparative purposes, where the blast from hundreds of tons of stacked TNT would be compared to the nuclear bomb. With each team sent to separate islands, each stacking piles of explosives, but both told that the other island would have the actual bomb.
Każda z ekip została wysłana na oddzielną wyspę, gdzie układała stosy materiałów wybuchowych, ale obie poinformowano, że na drugiej wyspie znajduje się prawdziwa bomba, więc łatwo było oszukać samych twórców tej mistyfikacji.
It would be simple to deceive the very men creating the deception. Mushroom clouds are not unique to so-called nuclear weapons and can be formed with enough TNT, dynamite, regular bombs, and other explosive materials.
Grzyby atomowe nie są charakterystyczne wyłącznie dla tzw. broni jądrowej i mogą powstać przy użyciu wystarczającej ilości trotylu, dynamitu, zwykłych bomb i innych materiałów wybuchowych.
Later, supposed nuclear tests like Abel were likely done using very large but traditional bombs, and the Baker test done using hundreds of tons of submerged dynamite in a vessel underwater.
Późniejsze testy jądrowe, takie jak Abel, były prawdopodobnie przeprowadzane przy użyciu bardzo dużych, ale tradycyjnych bomb, a test Baker przy użyciu setek ton dynamitu zanurzonego w zbiorniku pod wodą. Rozszczepienie jądrowe zachodzi poprzez bombardowanie uranu-238 neutronami w celu rozbicia jądra i wytworzenia izotopu uranu-235.
Nuclear fission occurs by bombarding uranium-238 with neutrons to split the nucleus and create the isotope uranium-235.
Podczas tego rozszczepienia dochodzi do utraty masy i przekształcenia jej w energię kinetyczną, co znane jest jako rozszczepienie jądrowe.
During this split, mass is lost and converted into kinetic energy, which is known as nuclear fission.
Jeśli każdy z tych neutronów trafi następnie do innego jądra uranu, powodując dalsze rozszczepienie i powstanie wielu kolejnych neutronów, tworzy to teoretyczny proces znany jako wybuchowa reakcja jądrowa.
Each of those neutrons then goes into another uranium nucleus, causing more fission and many more neutrons. This creates a theoretical process known as an explosive nuclear reaction.
Słynny test reakcji łańcuchowej Enrico Fermiego polegał na ułożeniu ogromnych ilości grafitu i umieszczeniu w nim kulek uranu tak, aby neutrony, które zaczęłyby przez niego przelatywać, zostały spowolnione przez grafit, zderzyły się z uranem, uwolniły więcej neutronów, a następnie neutrony te kontynuowałyby reakcję łańcuchową.
Enrico Fermi's famous nuclear chain reaction test was done by stacking massive amounts of graphite and embedding balls of uranium within, so that when the neutrons started flying through, they would be slowed by the graphite, collide with the uranium, release more neutrons, and then those neutrons would continue in a chain reaction pattern.
Osiągnięcie to, wykrywalne jedynie za pomocą licznika Geigera, oznaczało, że proces rozszczepienia mógł być utrzymywany, ale w żaden sposób nie dowodziło możliwości wystąpienia łańcuchowej reakcji jądrowej.
This achievement, which was only detectable by Geiger counting, meant that the fission process could be sustained, but in no way proved the possibility of a nuclear explosive chain reaction.
W rzeczywistości wszystkie wybuchy są związane z gazem.
In reality, all explosions are gas-related.
Aby doszło do wybuchowej reakcji łańcuchowej, musiałby powstać lub zostać dodany wybuchowy gaz.
For an explosive chain reaction to occur, there would need to be an explosive gas created or added. The byproducts of nuclear fission are 94% heat and 6% radiation.
Produktami ubocznymi rozszczepienia jądrowego są w 94% ciepło i w 6% promieniowanie. Rozszczepienie jądrowe nie powoduje powstawania żadnych gazów, więc nie może dojść do potężnego wybuchu niszczącego.
No gas whatsoever is produced by nuclear fission, and so there can be no massive destructive blast.
Ponadto, aby uzyskać intensywne ciepło z rozszczepienia jądrowego, miliony atomów muszą zostać rozszczepione w reakcji łańcuchowej, co wymaga moderatora spowalniającego swobodne neutrony.
Furthermore, to achieve intense heat from nuclear fission, millions of atoms need to be split in a chain reaction, which requires a moderator to slow down free neutrons.
W bombach atomowych nie ma takiego moderatora, a nawet gdyby był, nie ma dowodów z testów, że spowodowałoby to wybuch.
No such moderator is included in nuclear bombs, and even if it were, there is no test evidence that even this would result in an explosion.
Niedawno odtajnione protokoły z posiedzenia Komisji Tymczasowej Projektu Manhattan z 31 maja 1945 ujawniły, że Ameryka nie miała wystarczającej ilości uranu, aby zbudować bomby atomowe, które rzekomo zostały użyte przeciwko Japonii zaledwie kilka miesięcy później.
Recently declassified minutes of the Manhattan Project's Interim Committee meeting of May 31st, 1945, reveal that America had insufficient uranium to build the atom bombs supposedly used on Japan just a few months later.
Dr Compton, dyrektor Met Lab na Uniwersytecie Chicagowskim, który nadzorował produkcję wzbogaconego uranu i plutonu do bomb, stwierdził, że wyprodukowanie ilości potrzebnej do budowy bomb zajmie kolejne 3 lata.
Dr. Compton, director of the Met Lab at University of Chicago, who oversaw production of enriched uranium and plutonium for the bombs, was quoted stating it would take another 3 years to produce the amount needed for the bombs.
Jednak nieco ponad 3 miesiące później Ameryka rzekomo z powodzeniem wyprodukowała i użyła dwie bomby na Japonię bez przeprowadzenia testów.
Yet just over 3 months later, America supposedly successfully produced and deployed two on Japan without doing testing.
Enrico Fermi stwierdził, że do stworzenia bomby atomowej potrzeba od pół do 1 tony wzbogaconego materiału.
Enrico Fermi stated they would need 1/2 to 1 ton of enriched material to create a nuclear bomb.
Naturalny uran metaliczny zawiera 99 U-238, 0,7% U-235 i 0,3% U-234.
Natural uranium metal contains concentrations of 99% U-238, 0.7% U-235, and 0.2% U-234.
Dlatego też, aby uzyskać jedną tonę metryczną U-235, potrzeba 142,8 ton metrycznych naturalnego uranu.
Therefore, to obtain 1 metric ton of U-235, you need 142.8 metric tons of natural uranium.
A na każdą tonę metryczną naturalnego uranu potrzeba około 1000 ton rudy uranu.
And for each metric ton of natural uranium, you need approximately 1,000 tons of uranium ore.
Zasoby takiej rudy uranu z pewnością nie są nieograniczone, a zwłaszcza w latach 40.
Supplies of such uranium ore are certainly not unlimited, and especially in the 1940s were in short supply.
XX wieku były one ograniczone. W protokołach tymczasowej Komisji Projektu Manhattan wyraźnie wspomniano, że nawet uran klasy reaktorowej był niedostępny i nie wystarczyłby.
The Manhattan Project Interim Committee minutes specifically mentioned that even reactor-grade uranium was in short supply and wouldn't suffice.
Jednak zaledwie 3 miesiące później bomby były już gotowe i zostały zrzucone.
Yet just 3 months later, the bombs were somehow ready and dropped.
Materiał filmowy, który nam pokazano, przedstawiający rzekome wybuchy nuklearne w Hiroshimie i Nagasaki, pokazuje coś, co wygląda jak dwa nałożone na siebie słupy dymu, co miało sprawić, że grzyb atomowy wyglądał na większy.
The footage we were shown of the supposed nuclear blasts at Hiroshima and Nagasaki show what appear to be two superimposed smoke plumes atop one another, in an attempt to make the mushroom cloud look larger.
Jednak zamiast sprawiać, że wybuch wygląda na większy, wygląda to raczej tak, jakby w powietrzu nastąpił jakiś wtórny wybuch.
Rather than making the blast look bigger, however, it looks more like some secondary blast began midair.
Nagrania wybuchów w Hiroshimie i Nagasaki wyglądają zupełnie inaczej niż wiele innych przykładów testów pokazanych wcześniej, z których każdy również wyglądał zupełnie inaczej.
The footage of the Hiroshima and Nagasaki explosions look very different from the many other test examples shown previously, each of which also looked very different from one another.
W rzeczywistości Hiroshima i Nagasaki zostały zbombardowane bombami zapalającymi, podobnie jak Tokio i wiele innych japońskich miast.
In reality, Hiroshima and Nagasaki were firebombed, just like Tokyo and many other Japanese cities.
Analiza nagrań przedstawiających skutki wybuchu jasno pokazuje, że zniszczenia są zgodne z tradycyjnym bombardowaniem dywanowym, a nie pojedynczym wybuchem jądrowym.
When footage of the aftermath is analyzed, it is clear that the destruction is consistent with traditional carpet bombing and not from a single nuclear explosion.
Gdyby zniszczenia pokazane na nagraniach z Hiroshimy i Nagasaki były rzeczywiście spowodowane przez bomby atomowe, widoczny byłby jeden centralny okrągły promień wybuchu, pokazujący największe zniszczenia w punkcie centralnym, stopniowo zmniejszający się w miarę oddalania od niego.
If the damage shown in footage from the aftermath of Hiroshima and Nagasaki was actually from these nuclear bombs, there would be a single central circular blast radius showing the most destruction at the center with gradually less expanding outwards.
Gruz i kierunek zniszczeń powinny być skierowane na zewnątrz od tego centralnego punktu, a w miejscu uderzenia powinien znajdować się wyraźny krater wybuchowy.
The debris and direction of destruction should all face outwards from this central location, and there should be an obvious blast crater at the site of impact.
W filmach propagandowych z II wojny światowej można zobaczyć materiały filmowe, na których naukowcy wskazują dokładne miejsce, w którym rzekomo spadła bomba atomowa na Hiroshimę.
In World War II propaganda films, you can see footage of scientists pointing to the exact spot where the nuclear bomb supposedly landed on Hiroshima.
Jednak obszar ten nie różni się niczym od innych i nie ma na nim widocznego krateru wybuchowego.
Yet the area looks no different than any other and has no discernible blast crater.
Zniszczenia w bezpośrednim sąsiedztwie punktu uderzenia nie są większe ani bardziej widoczne niż gdziekolwiek indziej.
The damage immediately around the point of impact is no worse or more pronounced than anywhere else.
Zniszczenia w obu miastach są w rzeczywistości zgodne z tradycyjnym bombardowaniem zapalającym, w wyniku którego wszystkie mniejsze drewniane budynki zostały zniszczone, a tylko kilka większych konstrukcji z kamienia i żelbetonu pozostało nienaruszonych.
The destruction found throughout the two cities is in fact consistent with traditional firebombing, with all smaller wooden buildings decimated and only a few larger stone and reinforced concrete structures still standing.
Filmy propagandowe rzekomo pokazują budynki z wyrwanymi oknami po jednej stronie i po drugiej, lub most w Hiroshimie z wypalaną farbą tylko po jednej stronie, ale przykłady te są wyraźnie wybrane, aby stworzyć iluzję pojedynczego wybuchu, podczas gdy ogólne zniszczenia są podobne do tych w każdym innym japońskim mieście zbombardowanym bombami zapalającymi.
The propaganda film claimed to show buildings with windows blown in one side and out the other, or Hiroshima Bridge having the paint burnt off only one side. But these examples are clearly cherry-picked to give the illusion of a single blast, when the overall destruction is similar to every other firebombed Japanese city.
Nie ma również żadnych dowodów na długotrwałe szkody spowodowane promieniowaniem w Hiroshimie lub Nagasaki.
There is also no evidence of long-term radiation damage anywhere in Hiroshima or Nagasaki.
Według ekspertów promieniowanie i opad radioaktywny miały utrzymać się przez tysiące lat, wpływając na ludzi, rośliny, zwierzęta i wszystkie żywe organizmy w okolicy, powodując deformacje pokoleniowe i tworząc prawdziwą strefę śmierci.
According to the experts, there was to be radiation and nuclear fallout for thousands of years, affecting people, plants, animals, and every living thing in the vicinity, causing generational deformities and a veritable death zone.
W rzeczywistości jednak kwiaty, trawa i inne rośliny zaczęły odrastać w ciągu miesiąca, a poziom promieniowania spadł w obu miastach, powracając do normy w ciągu kilku lat.
In reality, however, flowers, grass, and other plants started growing back within a month, and radiation levels have dropped in both cities, recovering to normality within years.
Hiroshima i Nagasaki są obecnie tętniącymi życiem nowoczesnymi miastami.
Hiroshima and Nagasaki are now bustling modern cities, 80 years later, with no remnant of nuclear destruction.
80 lat później, bez śladu zniszczeń spowodowanych przez wybuchy jądrowe.
The people there are not all born with deformities or chronic ailments, and there is no dangerous radiation or fallout to beware.
Mieszkańcy tych miast nie rodzą się z deformacjami lub przewlekłymi schorzeniami i nie ma tam niebezpiecznego promieniowania ani opadu radioaktywnego, którego należałoby się obawiać.
Radiation exists and remains present in an area after any and every explosion, not just supposed nuclear ones.
Promieniowanie istnieje i pozostaje obecne w okolicy po każdym wybuchu, nie tylko po wybuchach jądrowych. Jeśli więc zrzucisz kilka bomb lub wysadzisz tony dynamitu i zabierzesz ze sobą licznik Geigera, z pewnością zarejestrujesz promieniowanie, ale nie będzie ono utrzymywać się przez wieki lub tysiąclecia, jak twierdzi się w przypadku promieniowania jądrowego.
So if you drop a bunch of bombs or blast a ton of dynamite and bring a Geiger counter, you will certainly register radiation, but it will not linger for centuries or millennia like nuclear radiation is claimed to do.
Jeśli chodzi o wybuchy, które miały miejsce w elektrowniach jądrowych, takich jak Czarnobyl i Fukushima, były to wybuchy gazu spowodowane nagromadzeniem wodoru, a nie wybuchy jądrowe.
As for the explosions which occurred at nuclear power plants like Chernobyl and Fukushima, these were gas explosions caused by the buildup of hydrogen, and not nuclear explosions.
W rzeczywistości wybuch jądrowy w elektrowni jądrowej jest niemożliwy. Mogą wystąpić jedynie wybuchy gazu.
In fact, it is impossible for a nuclear explosion to occur at a nuclear power plant.
Obecnie w Fukushimie więcej promieniowania otrzymuje się od skanerów rozpraszających na lotniskowych bramkach bezpieczeństwa niż od tzw.
Only gas explosions.
Katastrofy jądrowej.
Today, in Fukushima, you get more radiation from the backscatter scanners at the airport security gates than you do From their so-called nuclear disaster.
Energia jądrowa zasadniczo polega na wykorzystaniu gorącego materiału radioaktywnego do zagotowania wody i wytworzenia pary, która napędza turbiny i wytwarza energię elektryczną.
The way nuclear power works is essentially just using hot radioactive material to boil water and generate steam, which drives turbines and creates electricity.
Jeden z czołowych fizyków jądrowych w Ameryce, Galen Winsor, który był odpowiedzialny za pomoc w utworzeniu większości amerykańskich elektrowni jądrowych, był głośnym demaskatorem w tej sprawie.
One of the leading nuclear physicists in America, Galen Winsor, who was responsible for helping set up most of America's nuclear power plants, was a vocal whistleblower on the subject.
Twierdził, że energia jądrowa jest po prostu najczystszym i najbardziej ekonomicznym sposobem gotowania wody, a wszystkie elektrownie jądrowe są zasadniczo i praktycznie tylko elektrowniami parowymi.
He said nuclear power is really just the cleanest and most economical way to boil water, and that all nuclear power plants are essentially and practically just steam power plants.
Podczas swoich wykładów w całym kraju Galen Winsor opowiadał o tym, jak on i inni fizycy jądrowi z początkowego okresu regularnie trzymali uran, pluton i odpady radioaktywne gołymi rękami, nie odczuwając żadnych negatywnych skutków.
In his lecture tours he gave all across the country, Galen Winsor would talk about how he and other early nuclear physicists would regularly hold uranium, plutonium, and radioactive waste with their bare hands without any ill effects.
Żartował, że pływa w basenach z odpadami radioaktywnymi, aby udowodnić, że nie są one niebezpieczne, a kiedy jego koledzy nie uwierzyli mu, zaczął codziennie pić przed nimi szklankę wody z tych basenów.
He quipped about taking swims in the nuclear waste pools to prove they weren't hazardous, and when his colleagues refused to believe him, he began drinking a glass of water from the pools in front of them every day.
Na nagraniach z jego wykładów można zobaczyć, jak Galen otwiera mały pojemnik z materiałem radioaktywnym, rzekomo na tyle niebezpiecznym, że mógłby spowodować katastrofę ekologiczną o promieniu 1 mili, skażając wszystkich w budynku.
In footage from his lectures, you can watch Galen open a tiny canister of radioactive material, supposedly dangerous enough to cause an EPA disaster area 1 mile in radius, contaminating everyone in the building.
Trzyma go gołymi rękami, przesuwa po nim licznik Geigera, który wykazuje wartość poza skalą, liże cały materiał radioaktywny na języku, ponownie testuje go licznikiem Geigera i połyka.
He holds it with his bare hands, runs a Geiger counter over it, which registers off the scale, licks all the radioactive material onto his tongue, tests it with the Geiger counter again, and swallows it.
Galen Winsor przeprowadzał tę demonstrację przez lata, nie odczuwając żadnych negatywnych skutków i dożył ponad 80 lat.
Galen Winsor did this demonstration for years, with no ill effects, and lived into his 80s.
Po próbie ujawnienia prawdy podczas swoich wykładów rząd skonfiskował jego materiały jądrowe, wysłał do jego domu oddział SWAT i zaczął nękać go na drodze prawnej.
After trying to blow the whistle in his lecture tours, the government confiscated his nuclear material, sent the SWAT team to his house, and began harassing him legally.
Cytowano jego słowa: nie ma czegoś takiego jak odpady jądrowe, są tylko materiały wytworzone w reaktorze jądrowym, które można odzyskać i wykorzystać z pożytkiem.
He was quoted saying, "There is no such thing as nuclear waste, only material created in a nuclear reactor to be recovered and used beneficially.
Odpady wysokopoziomowe są radioaktywne i samonagrzewające się, więc paliwo uranowe nadające się do ponownego wykorzystania spełnia tę definicję.
High-level waste is radioactive and self-heating, and so reusable uranium fuel fits that definition.
Jeśli jednak pominąć jego wartość wewnętrzną, to spełnia ono definicję odpadów wysokopoziomowych.
But if you disregard its intrinsic worth, then it would fit the definition of high-level waste. But let's say there is no high-level waste, and only material to be recovered and used beneficially.
Załóżmy jednak, że nie ma odpadów wysokopoziomowych, a jedynie materiały, które można odzyskać i wykorzystać w sposób korzystny. W takim razie, czym jest fiasko związane z odpadami niskopoziomowymi?
Then what's the low-level waste fiasco? That's an excuse for a federally mandated, non-inspectable disposal system so that organized crime can get rid of any evidence they want, and it can never be dug up again.
Jest to pretekst do wprowadzenia federalnego, niemożliwego do skontrolowania systemu utylizacji, dzięki czemu zorganizowana przestępczość może pozbywać się dowolnych dowodów, które chce, i nigdy nie można ich ponownie odnaleźć.
There are allegedly stainless steel containers buried in concrete under the ocean, boiling with hot radioactive material for 2,000 years.
Podobno pod oceanem w betonie zakopane są pojemniki ze stali nierdzewnej, w których przez 2000 lat gotuje się gorący materiał radioaktywny.
The production, storage, transportation, and disposal of nuclear materials is incredibly expensive and secretive.
Produkcja, przechowywanie, transport i utylizacja materiałów jądrowych są niezwykle kosztowne i tajne.
Protocols for dealing with nuclear waste materials involve allegedly burying it deep into the Earth's bedrock through such extensive and expensive procedures.
Protokoły dotyczące postępowania z odpadami jądrowymi obejmują rzekomo zakopywanie ich głęboko w skale macierzystej Ziemi przez takie rozległe i kosztowne procedury. W rzeczywistości, jak wykazał Galen Winsor, materiały jądrowe nie są tak niebezpieczne ani toksyczne, jak się to je przedstawia, a przesadzone tajne metody utylizacji prawdopodobnie służą również jako przykrywka dla tajnych operacji finansowanych z tajnego budżetu.
In reality, as Galen Winsor showed, these nuclear materials are not nearly as hazardous or toxic as they are made out to be, and the over-the-top, secretive disposal methods likely double as black budget, black op covers.
Daje to kompleksowi militarno-przemysłowemu nieograniczoną możliwość czerpania z pieniędzy podatników.
It provides the military-industrial complex a never-ending blank check for themselves to dip into taxpayer money.
W wielu momentach podczas wyścigu zbrojeń nuklearnych Ameryka wydawała ponad 50 milionów dolarów dziennie na wydatki związane z bronią jądrową, co niemal dorównywało ogromnemu budżetowi NASA.
At many times during the nuclear arms race, America spent upwards of $50 million per day on nuclear weapons-related expenses, nearly rivaling NASA's huge budget.
Nie ma wątpliwości, że istnieją pociski balistyczne, bomby i rakiety o niesamowitej mocy, ale konkretne twierdzenia dotyczące broni jądrowej i wybuchów jądrowych, które wymagają rozszczepienia, reakcji łańcuchowej i powodują zniszczenia na skalę znacznie przekraczającą możliwości broni konwencjonalnej, są ewidentnie fałszywe.
It is no doubt that incredibly high-powered ballistics, bombs, and missiles all exist, but the specific claim of nuclear weapons and nuclear explosions, which require fission, a nuclear chain reaction, and result in destruction on a scale far beyond conventional weaponry, is patently false.
Rozszczepienie jądrowe po prostu nie wytwarza żadnego gazu niezbędnego do takiego wybuchu, a broń jądrowa nie zawiera moderatora spowalniającego swobodne neutrony.
Nuclear fission simply does not produce any kind of gas necessary for such an explosion, and no moderator to slow down free neutrons is included in nuclear weapons.
Odtajnione dokumenty sugerują, że rząd amerykański był daleki od posiadania wystarczającej ilości U-235 do produkcji bomb rzekomo zrzuconych na Japonię.
Declassified documents suggest the American government was years from having enough U-235 to produce the bombs allegedly dropped on Japan.
Analiza filmów z Hiroshimy, Nagasaki i materiałów z testów jądrowych wykazuje niezliczone anomalie wskazujące na manipulację zdjęciami i oszukańczą propagandę wojenną.
Film analysis of Hiroshima, Nagasaki, and nuclear test footage show countless anomalies pointing towards photo trickery and deceptive wartime propaganda.
Poziom promieniowania szybko spadł, a zniszczenia przypisywane dwóm wybuchom jądrowym nie różniły się od zniszczeń w sąsiednich miastach i miasteczkach spowodowanych nalotami bombowymi.
Radiation levels quickly dropped, and the destruction attributed to two nuclear explosions looked no different from the neighboring towns and cities destroyed by aerial firebombing runs.
Historie o bombach Little Boy i Fat Man były tylko mitami niezbędnymi do wywołania paniki związanej z wyścigiem zbrojeń w okresie zimnej wojny, który wkrótce miał się rozpocząć.
The stories of the little boy and fat man bombs were just the myths necessary to create the scaremongering Cold War arms race that would soon begin.
Groźba, że dowolny kraj może nacisnąć przycisk i zniszczyć całe miasta lub kraje, jest doskonałą, przerażającą wymówką dla Ameryki, aby wkroczyć i wypowiedzieć wojnę każdemu, kto rzekomo posiada lub opracowuje broń jądrową.
The threat of any nation being able to push a button and destroy entire cities or countries is a perfect, terrifying excuse for America to enter and make war with anyone that harbors or develops nuclear weapons.
Od czasu pierwszych testów rzekome wybuchy jądrowe stawały się coraz większe, podczas gdy ładunek bojowy stawał się coraz mniejszy, do tego stopnia, że obecnie mamy wierzyć, iż można je przenosić w walizce.
Since the early tests, alleged nuclear explosions have continued to get larger and larger, while the payload continues getting smaller and smaller, to the point we are now supposed to believe that they can be carried in a suitcase.
Uczenie pokoleń dzieci, aby chowały się pod biurkami, zaszczepiło w nich strach przed straszakiem równie fałszywym jak ten pod ich łóżkami.
Teaching generations of children to duck and cover, hiding under their desks, has now instilled fear of a boogeyman just as bogus as the one under their beds.